Okej. Medżik, powiedz mi, a,
No.
Ty do ciebie tak powiedział?
z których rejonów w Polsce pochodzisz?
Z Gdyni.
Z Gdyni. I tu wylądowałeś, no.
No wylądowałem.
Do mikrofonu.
Simbadem.
Okej.
Ale uwierz mi, że jak to wrzucić na Facebooka, czy tam na YouTube, no ale będziesz miał kurwa Kubę.
<laughs> No nie wiem, nie, na razie, na razie nic nie powiedziałeś takiego.
<laughs> Ale no właśnie takiego nie, ci nie będę mówił, wiesz, bo to tak aż przy, przykro.
Czekaj, zaraz się rozgadam.
Jego syrenka wyrzuciła nad morze.
Coś zamknij mordę.
To śledzi.
Medżik, opowiedz coś o swoich tatuażach, o tak.
Moje tatuaże były zrobione, były. I są zrobione tak, jestem z nich zadowolony.
W poprawczaku?
Nie.
Podstawówce.
Syrenka cię wciągnęła na dno, to byś już dawno nie żył.
Idziemy jeszcze palić papierosa?
Nie, akurat zrobiłem je, bo jestem psychopatem tatuaży właśnie. Zrobiłem u kolegi studio tatuaży i bardzo lubił mnie i zrobiłem sobie wszystkie.
John?
No ładnie, ładnie jesteś wytatuowany, nie powiem.
No. O, dziękuję.
Najbardziej podoba mi się ten tekst. Sex is relax. <laughs>
A, widzę.
To było dobre.
Spo- powiedz coś o tym temacie.
Uwierz mi, seks relaks to jest akurat mo, mo, moja empatia taka, wiesz.
Co to jest?
Co jest?
Ampetia?
No.
Jego żywioł.
Aha, sorry, nie znałem tego słowa.
A to nie jest teoria, to całe przyroda odmiany.
Czekaj, ja nic nie mówię przecież.
A co ty kurwa, ty dychy chcesz wyrwać, kurwa?
Nie, lać mi się chce, kurwa.
No to dalej.
Co to?
To wytniemy.
W polityce, co sądzisz o scenie politycznej w Polsce? PiS, P O?
Uwierz, Tusk jest moim ideałem.
Co pojechałeś, kobanie? To ci się udało, nie?
Siły nie wierzę.
E,
Sorry, w te tematy nie wchodzimy może, bo na, na samym początku.
no to o polityce przeskoczymy, bo Tusk akurat wysłał samolot, kurwa weźmie.
Po, po ciebie.
Nie. Nie przyleciał, chuj.
Kurwa ty wieśniaku jebany.
Ha, ha, ha.
Ty, kultura.
O kurwa.
Eee...
A, Michało!
O Jezu. O,
Chciałbym wam powiedzieć naprawdę tak szczerze, że w tym bajkom nie wierzę, że buzią zalewa się wciąż, że bandyci napadli, co gorsza padli, a jak ciężko przeżyty los.
Masz ściągnij tę chmurę.
Dziękujemy, brawo.
Pięknie, jest, mamy poetę wśród nas.